Dobry wieczór, zapraszam na sportową sobotę. Największym wydarzeniem mijającego dnia był sukces polskich szybowników, którzy na Mistrzostwach Europy we Francji zdobyli drużynowo złoty medal. Srebro indywidualnie wywiózł Jerzy Makula, wygrał Węgier Ferenc Toth. Magdalena Sadłecka została w Holandii mistrzynią Europy juniorek w kolarstwie górskim. Tymczasem już ostatnie chwile przygotowań zostały polskim olimpijczykom. Igrzyska w Sydney za 27 dni.
Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w żeglarstwie, które odbyły się w Gdyni, potwierdziły dobrą dyspozycję polskich olimpijczyków przed igrzyskami w Sydney. W klasie Finn wygrał Mateusz Kusznierewicz. W 49, które w igrzyskach zaistnieją pierwszy raz, Paweł Kacprowski i Paweł Kuźmicki. W klasie Europa najlepsza była Monika Bronicka. Dopiero czwarty był w laserze Maciej Grabowski. Tę klasę wygrał Szwed Karl Sunesson. Pod nieobecność olimpijczyków Anny Gałeckiej, która jest już w Sydney, i Przemysława Miarczyńskiego, który dziś składał olimpijskie ślubowanie, w Mistralu najlepsi byli Niemka Amelie Lux i Mirosław Małek. W klasie Tornado w igrzyskach nie wystąpią Polacy. W gdyńskich zawodach najlepsi z naszych zawodników Piotr Cichocki i Maciej Sinczak zajęli drugie miejsce za Niemcami Johannesem Polgarem i Felixem Tone.
W Drzewicy w województwie łódzkim rozpoczęły się Mistrzostwa Polski w kajakarstwie górskim. Wysoką formę pokazują nasi olimpijczycy. W Kanadyjkach dwójkach Kołomański i Staniszewski prowadzą po eliminacjach przed Wójsem i Mordarskim. Z pozycji liderki do jutrzejszych finałów wystartuje Beata Grzesik. Tylko Krzysztof Bieryt znalazł się za Mariuszem Wieczorkiem. W zakończonych dzisiaj konkurencjach zespołowych dwa tytuły mistrzowskie zdobyli kajakarze AZS AWF Kraków, po jednym zaś drużyny Startu i Gerlacha.
Trzecie zwycięstwo odnieśli polscy hokeiści na trawie w turnieju Czterech Narodów rozgrywanym na sztucznej trawie Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. Podopieczni trenera Jerzego Wybieralskiego tym razem pokonali zespół Egiptu 6-3. Biało-czerwoni po 10 minutach prowadzili 2-0. Najpierw egipską bramkę pokonał Zbigniew Juszczak po strzale z krótkiego rzutu rożnego. Chwilę później gola zdobył Krzysztof Wybieralski. Zaraz po przerwie Egipcjanie wykonywali rzut karny, który jednak obronił Paweł Sobczak. Później kolejne gole zdobywali biało-czerwoni. Krzysztof Wybieralski dwie i po jednej bramce bracia Mikułowie. Dzięki temu Polacy prowadzili już 6-0. Końcowe minuty należały jednak do Egipcjan, a to po niefrasobliwej grze biało-czerwonych, którzy pozwolili sobie strzelić trzy bramki. Jutro w finale zagrają więc reprezentacja Polski z młodzieżową reprezentacją Indii.
O przygotowaniach polskich sportowców na Igrzyska w Sydney poświęcona będzie jutrzejsza sportowa niedziela o 20:55. Gościem będzie prezes PKOl-u Stefan Płaszczyk. W Chodzieżu pod Poznaniem rozpoczęły się motorowodne Mistrzostwa Świata.
W Chodzieży rozpoczęły się motorowodne Mistrzostwa Świata w klasie o 250. Na starcie stanęło 20 zawodników na czele z obrońcą mistrzowskiego tytułu Włochem Luigi Colombi. Świetnie wystartował w pierwszej gonitwie Bernard Marszałek, numer 77, który jednak po drugim okrążeniu utracił prowadzenie na rzecz Włocha Colombi, numer 69. Bowiem defekt silnika wyeliminował Polaka z dzisiejszej rywalizacji. Natomiast bardzo dobrze popłynął Włodzimierz Różański, który linię mety minął za plecami mistrza świata.
No raczej z Kolumbii nie mam szans. Ja mam po prostu już praktycznie końcówkę motoru mojego. Muszę zainwestować, kupić nowe cylindry, a to trochę kosztuje. Na dzień dzisiejszy po prostu mnie na to nie stać.
Trzecie miejsce zajął Fin Jarno Pironen, a czwarte Henryk Synoracki, który złożył protest na niesportową jazdę swoich rywali. Jutro kolejne trzy wyścigi, które zadecydują o mistrzowskim tytule.
10 tysięcy widzów oglądało w Krakowie mecz kolejki między Wisłą a szczecińską Pogonią. Po dramatycznej końcówce portowcy wygrali 2-1. Legia tylko zremisowała z Górnikiem Zabrze 1-1, mimo to awansowała na drugie miejsce w tabeli. Wyraźny kryzys przeżywa Ruch, tym razem przegrywając z Polonią aż 3-0. Chorzowianie dzielą ostatnie miejsce w tabeli z Ruchem Radzionków. Najwięcej, bo aż 6 bramek padło w Lubinie. Arkadiusz Klimek z Zagłębia, strzelając dwa gole, objął przodownictwo w klasyfikacji najskuteczniejszych strzelców. Pierwszą bramkę w sezonie strzelił GKS Katowice, ale po samobójczym golu Bartosza Posadzkiego z Amiki. Orlen Płock niespodziewanie przegrał na własnym boisku z Odrą 1-2. Odra zajmuje najwyższą pozycję w tabeli ze śląskich drużyn. Stomil po bramce Macieja Sawickiego odniósł cenne zwycięstwo w meczu wyjazdowym ze Śląskiem Wrocław. Pierwsze zwycięstwo w sezonie wywalczył Ruch Radzionków. Pomimo tego zwycięstwa okupuje ostatnie miejsce w tabeli razem z chorzowskim Ruchem. Nowym liderem tabeli została Pogoń Szczecin. Na drugie miejsce awansowała stołeczna Legia. Wisła spadła na trzecią lokatę. Ostatnią pozycję w tabeli okupują zespoły Ruchu z Radzionkowa i Chorzowa.
Koszykarze Beniaminka Ligi Warszawskiej Polonii odnieśli dziś swoje drugie zwycięstwo w turnieju. Tym razem wygrywając z gospodarzami Hopem Pruszków 76-67. Wiadomo już, że dotychczasowy trener Polonii Veselin Matic żegna się z klubem. Z kolei w szeregach Pruszkowian pojawił się nowy nabytek Amerykanin Marcus Woods, jednak dzisiaj jeszcze nie zagrał. W drugim rozegranym spotkaniu koszykarze Prokomu Trefla Sopot w żółtych strojach wygrali z drużyną lubelskiego AZS-u 82-64. Jutro zakończenie turnieju.
W Starych Jabłonkach koło Ostródy rozgrywany jest turniej finałowy Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej. Na starcie zabrakło najlepszej pary po eliminacjach krajowych Daniela Plińskiego i Macieja Olszewskiego. Są natomiast reprezentanci Polski Janusz Bułkowski i Bartosz Bachorski, którzy na razie bez problemów pokonują kolejne przeszkody.
Myśmy za dużo spędzili czasu na tym piachu i za dużo żeśmy jeździli po tych światowych turniejach, żeby po prostu sobie pozwolić na to, żeby przegrać tutaj.
Półfinały i finał mistrzostw zaplanowano na niedzielę.
A relacja z finału Mistrzostw Polski jutro o 13:50 w programie pierwszym. Aż trzy bramki zdobył Andrzej Juskowiak podczas meczu niemieckiej Ekstraklasy. Jego drużyna VfL Wolfsburg wygrała 4-0 z Kaiserslautern.
Faworyt Fin Marcus Grönholm, jadący na Peugeotie 206, jest liderem 50. rajdu Finlandii, będącego eliminacją do Mistrzostw Świata. Lider klasyfikacji generalnej Brytyjczyk Richard Burns wycofał się z wyścigu po wypadku. Jego samochód dachował. Na szczęście kierowcy nic się nie stało. Tomasz Kuchar, jadący na Toyocie Corolli, zajmuje 31. pozycję. Rozstawiony z numerem 1 Brazylijczyk Gustavo Kuerten awansował do półfinału turnieju ATP w Indianapolis. W dzisiejszym ćwierćfinale pokonał Wayne'a Ferreira w dwóch setach. W dalszych pojedynkach spotkają się jeszcze Brytyjczyk Henman, Rosjanin Safin i Australijczyk Hewitt. Pula nagród wynosi 800 tysięcy dolarów. Na koniec Martina Navratilova wraca na korty. Po pięcioletniej przerwie już za tydzień zagra w wielkoszlemowym turnieju US Open. To wszystko dzisiaj. Życzę miłego wieczoru. Dobranoc.